Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Kryptowujek. Zapraszam do dzisiejszej aktualizacji tego, co się tu dzisiaj dzieje na Bitcoinie i altach. Przyjrzymy się trochę rynkowi, więc zapraszam. Dawno nie nagrywałem odcinka, no weekend był dosyć zajęty, no więc tak to wygląda u mnie. Jak widzicie na wykresie Bitcoina jesteśmy jakby, można by było powiedzieć, w takim kanale poziomym, gdzie cena odbiła się, powiedzmy sobie, raz na razie od góry, więc stworzyliśmy sobie tutaj taki sufit i aktualnie jesteśmy na całkiem dole tego kanału, ale to jest tylko taki przybornik, który może się przydać, ale niekoniecznie będziemy go używać. Jednak widzicie, że ta linia 21 700 dolarów miała jakieś znaczenie wcześniej, parę razy, tak był tu tutaj sufit, więc tutaj też był to sufit i później dobicie do góry. I mamy oczywiście naszą globalną linię trendu, która aktualnie na dzień dzisiejszy jest na poziomie 20 prawie 1 tysięcy. I musimy też zorientować się, jak wyglądają nasze pivoty, bo tutaj cały czas czekamy na wypełnienie tego jednego pivotu z zeszłego tygodnia i miesiąca aktualnego, więc zobaczmy sobie to teraz na wykresie. Na Bitcoinie mamy z zeszłego tygodnia pivot, który nie został wypełniony, 20,5 tysiąca i on jest dalej jakby na linii trendu. Jeżeli byłaby sytuacja taka, że podskoczymy do góry, przebijemy się przez lokalne opory, będziemy mieli w tym tygodniu opór numer 1 19 732, później 20 195 i byśmy zamknęli nasz pivot na poziomie 20 505. Taka sytuacja była tutaj 13 września, kiedy zamknęliśmy pivot z prawdopodobnie tutaj 19 sierpnia, także trochę to trwało, ale udało się to zrobić. W tym tygodniu dotknęliśmy już bardzo szybko tego pivotu i to był szybki ruch, malutki. Można by było powiedzieć, że to było tylko 1,5%. I jeżeli mielibyśmy z tego miejsca podlecieć do tego pivotu, to mamy 7,4%, więc jest duże prawdopodobieństwo, że podskoczymy troszeczkę do góry, pomimo tego, że mówiłem ostatnio w zeszłym tygodniu, że liczę na spadki, dalej na nie liczę, ale jeżeli chodzi o skalpy, to jest prawdopodobieństwo na podskoczenie do góry, więc ja swoje shorty chwilowo zamknąłem i teraz czekam na lekki ruch do góry. Jeżeli chodzi o balans wolumenu, no to tutaj mamy jakby taką lekką zgodność, jeżeli chodzi o ten zjazd, no bo jak widzicie, mamy cały czas ruch na dół, cały czas jakby ta cena sobie leci w dół, tutaj tak samo OBV, ten balans wolumenu sobie spada, spada, spada i leci w dół, natomiast tam, gdzie tutaj ta cena się uspokoiła troszeczkę, zrobił się tutaj też taki mini kanał, tak samo tutaj ten balans wolumenu trochę się uspokoił, to znaczy wolumen spadł, to znaczy, że Prawdopodobnie ten trend spadkowy troszeczkę się już zmęczył, troszeczkę już jakby ci sprzedawcy nie otwierają więcej tych pozycji, tych shortów, więc wygląda na to, że może być prawdopodobieństwo, że oczywiście ten balans wolumenu skoczy do góry, tak samo jak cena, bo historycznie zobaczcie sobie, że ten balans jest naprawdę, naprawdę nisko, jest nawet niżej niż ostatnio, kiedy była cena 17 600, więc to jest oczywiście rozbieżność bycza, ta dywergencja bycza, gdzie cena jest troszeczkę wyżej, a balans wolumenu jest troszeczkę niżej. Więc to jest oczywiście bycza dywergencja, rozbieżność, która spowoduje, że możemy mieć jakieś odbicie do góry. Tak samo mieliśmy jeszcze kilka innych powodów, żeby podskoczyć do góry. Tutaj mieliśmy ten tygodniowy i też chyba na miesięcznym pivocie mamy 21, nie, miesięczny pivot został zamknięty. I to było właśnie wtedy. Zobaczmy sobie jeszcze na jednogodzinówce. Nie, to było, cały czas mówiliśmy o tym 20,5. Dobra, to mi się sprawdza na razie. Jeszcze mamy niewypełnioną oczywiście strefę podaży, czyli to jest ten rejon. To jest ten rejon właśnie cenowy. Zrobimy sobie sell. O, i on jest na poziomie 22 tysięcy, także gdybyśmy mieli sytuację, że zamykamy ten pivot, ale lecimy dalej, przebijamy się przez tą linię trendu spadkowego, może być sytuacja taka, że wszyscy wpadną w szał, że to jest koniec trendu spadkowego, teraz lecimy do góry. No to oczywiście może się tak zdarzyć. Ja bym jednak uważał właśnie na ten poziom 22 tysięcy, 22 800 i jeszcze wyżej mamy kilka oporów, ale do tego dojdziemy później. Chodzi mi bardziej o to, że jeżeli faktycznie mielibyśmy taki ruch, gdzie byśmy zamknęli ten pivot, ale wyszlibyśmy poza ten trend spadkowy i odbili się i na przykład lecieli powoli do góry, powoli do góry i tutaj już byśmy mieli naprawdę duży ruch, no to musimy pamiętać o tych oporach. To nie jest tak, że cena będzie leciała nie wiadomo jak długo do góry. To jest 15% tak naprawdę, to jest dosyć sporo jak na Bitcoina. Jednak pamiętajcie, że musimy uważać, nie możemy dać się wciągnąć, nie może to być FOMO, więc prawdopodobnie gdzieś ten zawrót cenowy może być. Może to być nawet już przy tym pivocie, może być zjazd na dół i dotknięcie tych 17 tysięcy lub 16 tysięcy jeszcze raz. Tak samo największy wolumen mieliśmy na poziomie, jeden z większych wolumenów mieliśmy na poziomie 15 373. Więc tutaj ja bym widział to tak, jeżeli Jeżeli będziemy mieli breakout, to znaczy breakout, wejdźmy sobie jeszcze raz te pivoty. Jeżeli uda nam się wyjść poza tą linię trendu i zamknąć chociaż jedną godzinówkę, przetestować ten poziom, to prawdopodobnie podlecimy do tego pivotu lub do tej linii trendu, a to jest około 5%, więc na dźwigni razy 5 mamy 25% zysku z pozycji, więc to jest moim zdaniem całkiem dużo. Tak samo jeżeli miałbym otwierać short, to bym poczekał właśnie, zobaczył, jak będzie wyglądała reakcja na ten pivot, reakcja na tą linię trendu. I tutaj mamy R3 29,45, więc ewentualnie stop loss troszeczkę powyżej 21,130 i spróbowałbym to shortować po prostu, wiedząc, że cały czas sytuacja na rynku nie jest za ciekawa, więc zaryzykowałbym powiedzmy sobie 3% i spróbował dojść aż na sam dół do tej strefy popytu 15%. Powiedzmy sobie, że mogłoby to tak wyglądać. Gdyby mi się nie udało tego shortować, bo powiedzmy sobie byłby stop loss, to wtedy bym prawdopodobnie poczekał tutaj na tą strefę popytu, podaży, przepraszam, 5% stop lossa i ewentualnie 20% tego zjazdu, więc to są jakby dwa scenariusze, które by mnie interesowały. A jeżeli longi, jeżeli byśmy zjeżdżali w dół, no to oczywiście long z 17,5 tysiąca i ewentualnie z 16 200, 16 200, ale to na spocie i taki ruchomy stop loss bardziej bym się interesował, czy faktycznie będzie mocniejszy zjazd, czy też nie. Przyjrzyjmy się teraz Ethereum, bo Ethereum też tutaj ten tygodniowy pivot zamknęło dosyć szybko, zdobyło go, przetestowało i lecimy do góry. Więc tutaj też mamy otwarty z zeszłego tygodnia 1481, więc tutaj ten ruch zgodnie z Bitcoinem mógłby mieć miejsce. Tutaj to jest aż 11%, więc wygląda to całkiem nieźle, tylko musielibyśmy się przebić przez wszystkie opory i strefę popytu, którą mieliśmy tutaj. Szkoda, że ją straciliśmy tak naprawdę, no ale to było do przewidzenia, że dotkniemy tej wartości wolumenowej. Gdybyśmy zamknęli ten pivot w tym tygodniu, z zeszłego tygodnia, jeszcze zobaczmy, czy to nie było jakiegoś miesięcznego. Wiem, że na kilku coinach nie, tutaj też był zamknięty. Na kilku coinach mam jeszcze otwarty ten miesięczny, wrześniowy, więc jak najbardziej jest to do zamknięcia. Jeżeli odbijemy się od tego pivotu, to następny poziom to będzie właśnie 1128 albo 1100 dolarów, ewentualnie też ten okrągły 1000. Tutaj mamy tą najsilniejszą strefę popytu, gdzie odbijaliśmy się od tego 1000 dolarów kilka razy, dwa razy i raz stworzyliśmy tą strefę popytu, więc jak najbardziej to by mnie interesowało. Czyli potencjalnie short na tym pivocie 1481 lub na R3 1500. No i longi tutaj poniżej, czyli 1128, 1100 równe albo 1000 równe też. Jeżeli chodzi o Ripple, Tutaj właśnie się zastanawiam, jaka tutaj będzie historia, bo już dotknęliśmy pivotu bardzo szybko, mieliśmy zjazd około 7%. Czy to nie jest bycza flaga, która zakończy się kolejnym ruchem do góry i tutaj kolejny jakby poziom miesięczny jest na 60-70 centów, tygodniówka 77 i dniówka 90 centów. Natomiast no, mam wrażenie, że tutaj ten trend wzrostowy troszeczkę się osłabił, ale nie mnie to tutaj teraz oceniać, bo nie stwierdziłem, nie robiłem tej analizy jakoś super dokładnie, tylko po prostu widać to, że cena nie może się zdecydować, tak samo balans tego wolumenu zaczął troszeczkę spadać, więc możliwe, że trend spadkowy się rozpoczął i wcale nie znaczy to tyle, że nie zjedziemy do 33 centów. Tak samo jeżeli przyjrzycie się na 4-godzinówce i zobaczycie miejsce, w którym zaczął się ten trend spadkowy, tutaj była ta akumulacja, prawda? Tutaj była ta akumulacja zaraz przed spadkiem. I zobaczmy sobie, jak to wyglądało. Wpadliśmy prosto w tą strefę podaży i właśnie z niej wychodzimy, więc jakby dokładnie ją wypełniliśmy. Tak samo tutaj mieliśmy taką minimalną niewypełnioną strefę podaży. Ona była tak zaznaczona, czyli mieliśmy tutaj pierwszy knot, drugi knot jako poziom, wsparcie i opór. Następnie mieliśmy krótką, bardzo króciutką akumulację i był zjazd. I od tamtej pory nie dotknęliśmy tego poziomu i dotknęliśmy prawdopodobnie co do centa, tak, co do centa dotknęliśmy tego poziomu 55 centów, więc jak widzicie, te strefy mają jakiś sens, mają jakieś zadanie, więc jak najbardziej się to sprawdza. Więc gdybyśmy teraz wychodzili z powrotem z tej strefy, no to kolejną strefą niestety, ale będzie niski pułap, bo zaraz przed tą eksplozją cenową ostatnią akumulację mieliśmy właśnie tutaj. I to była ta strefa popytu, czyli mieliśmy akumulację, breakout do góry, retest tej strefy i pompa do góry, więc można by było się spierać, czy to możemy wrócić z powrotem do 34 centów. Jeżeli trend wzrostowy się utrzyma na Ripple, to ja bym powiedział, że to będzie powiedzmy sobie ta strefa pomiędzy 36,5 i 34 300. Z tego powodu, że nie została ona przetestowana jeszcze raz, bo tutaj mieliśmy zjazd, lekką akumulację i breakout do góry i tutaj nie mieliśmy tego retestu, więc ja ewentualnie bym spróbował longować to w tym miejscu i gdybyśmy mieli zjeżdżać, to ewentualny short właśnie z tej strefy. Szkoda, że tego nie udało mi się shortować, ale zamknąłem pozycję w tej strefie, która miałem longi z tej akumulacji, która była na poziomie 33 centów, więc to też było akurat dosyć udane.
BNB do Ethereum wkroczyło swoją taką najwyższą strefę oporu, strefę podaży, że tak powiem, i właśnie próbuje się z niej wydostać dołem. Zobaczmy, OBV tutaj jeszcze próbuje troszeczkę na tym wolumenie podskoczyć do góry, natomiast z tego, co widzę, to cena niestety zaczęła troszeczkę zjeżdżać, więc tutaj mamy lekką rozbieżność niedźwiedzią, no bo mamy niższy dołek niż niższą górkę niż poprzednio, a na balansie wolumenu jest wyżej, to znaczy, że wolumen spadkowy zaczął rosnąć, czyli więcej shortów się otwiera, więc to może oznaczać tylko zjazd nieco niżej. I ten zjazd, myślę, że tak naprawdę mielibyśmy go do tego poziomu. Tylko to tutaj w parze BNB do Ethereum, tak samo BNB do Bitcoina, nie do stablów, może być troszeczkę różnie, bo tutaj na przykład nie udało nam się dotknąć tej strefy. Tak samo tutaj musimy być ostrożni, ale nawet gdybyśmy mieli zjechać, ja to zshortowałem, nie będę ukrywał, to jest 15%, więc to by było dosyć sporo. Udało mi się 21,44 zrobić i na początku tej strefy, czyli 20,60. Zobaczymy, jak to się potoczy. BNB do dolara, no na razie się trzyma, na razie się to cały czas jakoś tam utrzymuje, więc też ładnie przetestowaliśmy sobie tutaj ten próg. Udało mi się kupić po 260, tutaj mieliśmy jeszcze jeden retest, tak naprawdę 5% do góry, no i zobaczymy, czy podskoczymy z powrotem do tego punktu kontrolnego za 302 dolary, albo nie przetestujemy sobie tej strefy u góry, czyli to będzie ta strefa. To będzie strefa sprzedaży tak naprawdę, czyli 289 lub 290 dolarów. To będzie taka okrągła cena, bym powiedział. Więc tutaj bym spróbował zamknąć te longi. Zobaczmy BNB do BTC 14 314. Też udało nam się tutaj na pivocie dotknąć chyba R3 z tego, co pamiętam, R2, to była R2, dokładnie tak. Było to więcej, niż się spodziewałem, bo ostatnio rozmawialiśmy, że rzadko jest tak, że powyżej R3 cena utrzymuje się tak długo, a tu proszę, utrzymała się przez cały sierpień tak naprawdę i już we wrześniu jesteśmy znowu na powyżej R1. Dotknęliśmy R2, z tym, że zaczynamy mieć zjazd, więc tutaj też pytanie, jak to długo potrwa, zobaczymy. Na razie mamy no, dosyć silny ten trend wzrostowy, z tym, że ja też będę czekał na odkupienie tego BNB nieco niżej.
Dobrze, dobrze, dobrze. Zobaczmy sobie jeszcze tylko Ethereum Classic. Ethereum Classic sobie spokojnie zjeżdża. Myślę, że do tego właśnie lokalnego poziomu kupna 18-19 dolarów. EOS też troszeczkę zaczyna, cały czas sobie zjeżdża. Tutaj też nie ma żadnych wielkich ruchów. Dogecoin miał tylko szybki ruch do góry, 6-7 i z powrotem w dół. Dalej mamy otwarty ten pivot na... Właśnie to są te jedne z tych coinów, tych altów, które mają otwarty ten pivot na miesięcznych pivotach, więc tutaj dalej jakby była pierwsza próba zamknięcia go. Jeżeli we wrześniu się nie uda, zawsze zostaje październik, listopad, grudzień. Zaraz Wam coś powiem na końcu. Ford tutaj bardzo ładnie dotykał swojej strefy, tutaj nawet ją przebił troszeczkę. Teraz zjeżdżamy z powrotem na dół i mam wrażenie, że dotkniemy tym razem tej strefy S1, może nawet z powrotem ten cent 70 lub cent 80, coś w tym deseniu. AVE tutaj pomiędzy ma taki kanał, wygląda jak flaga, która zakończy się kolejnym zjazdem. W końcu Wu się troszeczkę ruszył do góry, ale to też zastanawiam się, czy mu się uda zamknąć ten pivot. Jeżeli Wu uda się zamknąć ten pivot prędzej czy później, to to będzie jeden z, powiem Wam, takich ciekawszych trade'ów, 32%. I tak samo HNT, cały czas próbuję tutaj, cały czas próbuję. Tutaj mamy 42% jeszcze do tego pivotu i jeszcze jest jakby na granicy tej linii trendu spadkowego i też jest w okolicach tej strefy podaży. Natomiast ta strefa podaży, którą tu widzicie, ona już została dotknięta raz, drugi raz i tak naprawdę trzeci raz może zostać przebita. Więc zastanawiam się właśnie, czy tak też nie będzie. Dobra, więcej już Wam tutaj nie powiem. Więcej się jeszcze FTT tutaj powolutku wybija się właśnie z tego trendu spadkowego i zauważcie, że tutaj ten trend spadkowy to jest taki mini trend spadkowy, który wygląda podobnie jak w Bitcoinie, który ma globalny trend spadkowy. Dar tutaj też troszeczkę zjechał. I teraz zobaczcie sobie ten główny trend spadkowy na Bitcoinie. Ja to wyłączam wszystko, żeby było trochę czyściej. Wyłączmy sobie to. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. I zjechaliśmy z 69 tysięcy do 19 tysięcy. I teraz kwestia jest tego, że to nie będzie wyglądało tak, że przebijemy się przez trend spadkowy i nagle będzie wielka pompa do góry. No, rynek na to na razie chyba nie pozwoli, bo mamy bardzo duże problemy z gospodarką, z wojnami i tak dalej, więc wydaje mi się, że teraz ten okres będzie bardziej taki, że ten ruch będzie bardzo wyboisty i tak, no, żeby Żeby nie mówić, że potrafię przewidzieć przyszłość albo że potrafię wywróżyć coś z kryształowej kuli, to wydaje mi się, że utworzymy taki bardzo niewielki kanał, który będzie dosyć nudny, tak jak to bywa zazwyczaj w rynku niedźwiedzim. Jeżeli utworzymy sobie taki kanał i nie będziemy potrafili przebić się właśnie przez taki no, globalny opór tak naprawdę, który teraz jest na poziomie 29 tysięcy, tak samo to globalne wsparcie mamy na powiedzmy sobie 17, 16, 15 tysięcy. Ciężko teraz to powiedzieć, jeszcze nie wiemy, czy kiedy, gdzie było dno, czy będzie dno, czy było dno na Bitcoinie, to to może potrwać nawet rok, 2 lata i dopiero kiedy będzie prawdopodobnie następny halving w 2024, czyli gdzieś dopiero tutaj może zobaczymy jakiś breakout, który będzie powoli pokazywał nowy cykl, który będzie jakby możliwy dla nowego ATH, czy tam nowe ATH będzie możliwe dopiero w nowym cyklu, więc nie spodziewałbym się tutaj jakichś wielkich ruchów. Jedynie bym skupiał się teraz na scalpingu, czyli próbowanie zgarnąć z rynku powiedzmy sobie 4%, 5% albo kilka tych procentów na jakiejś tam dźwigni, żeby powielać swoje pieniądze i powiększać te swoje portfolio. No i oczywiście risk management, czyli ocena tego ryzyka, stop lossy są bardzo, bardzo, bardzo ważne, żeby nie wtopić się z shortem lub z longiem, który będziemy czekać i czekać w nieskończoność, aż się zamknie na proficie na przykład, tak? Albo zamykać na wielkim minusie, a potem okaże się, że wszystko poszło z powrotem do tego samego poziomu. Dobra, to wszystko na dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Żegnam się z Wami i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję już niedługo. Trzymajcie się i hej.